Drodzy studenci, sytuacja zmusiła nas do funkcjonowania w rzeczywistości domowej przez dłuższy okres czasu. Zgodnie z decyzją Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego zajęcia na uczelniach zostają zawieszone do dnia 10 kwietnia. Chciałem Was zapewnić, że uczelnia już pracuje nad nowymi rozwiązaniami informatycznymi, które poza tradycyjnym przekazywaniem materiałów dydaktycznych w formie elektronicznej pozwolą Wam skutecznie studiować i nabyć wszelkie zakładane efekty uczenia się. Przy okazji również chcielibyśmy poprzez te kanały elektroniczne przekazywać Wam różne inne informacje, które są dosyć istotne i nad którymi warto się chwilę pochylić i sobie o nich porozmawiać. Pozwólcie, że dzisiaj ja skupię się na jednym z bardziej elementarnych i szeroko powszechnie dzisiaj poruszanych zagadnieniach, jakim jest przygotowywanie płynów do dezynfekcji rąk, czy też do dezynfekcji skóry. Chciałem na początku zaznaczyć jedną podstawową kwestię. Takich substancji, które mają doskonałe właściwości dezynfekcyjne, dezynfekujące, a które możemy stosować zewnętrznie i oczywiście z bezpieczeństwem dla naszej skóry, jest wiele. I poza klasycznie znanym wszystkim Wam zapewne alkoholem etylowym, zwanym etanolem, są to na przykład kwas salicylowy, jest to na przykład dodatkowo nadtlenek wodoru. Te wszystkie pozostałe surowce i związki chemiczne, jak chociażby wspomniany przeze mnie kwas salicylowy, są również powszechnie wykorzystywane. Każdy z Was zapewne zna taki preparat kosmetyczny, który nazywamy spirytusem salicylowym. Jest to nic innego, moi drodzy, jak roztwór, tyle że etanolowy właśnie, kwasu salicylowego, które takie właściwości dezynfekujące również posiada. Istotna jest jedna zasadnicza kwestia. Mianowicie mówimy tutaj o etanolu i o działaniu innych substancji, które powinno być dezynfekujące, a które musi być w związku z tym rozumiane poprzez pewne stężenie procentowe. Wszystkie z tych substancji, aby mogły skutecznie działać dezynfekująco, powinny być przygotowywane w postaci roztworów o odpowiednim stężeniu procentowym. Tutaj należy kilka kwestii poruszyć podstawowych, jeśli chodzi o sam alkohol etylowy. Gdybyśmy chcieli przygotować taki podstawowy roztwór alkoholu etylowego, zakładając dla niego konkretne określone stężenie procentowe, to musimy pamiętać o jednej rzeczy. Rozcieńczając alkohol etylowy, musimy mieć na uwadze przede wszystkim to, że można to uczynić na dwa sposoby. Po pierwsze, jest to klasyczne rozcieńczenie etanolu z wodą, oczywiście na zasadzie połączenia tych dwóch cieczy poprzez odmierzenie ich w jednostkach objętościowych, albo też poprzez odważenie tych cieczy na wadze, używając jednostek wagowych, jakimi są chociażby gramy.
W większości przypadków, jeśli mówimy o przygotowywaniu tego typu roztworów w warunkach domowych, bierzemy pod uwagę pierwszy sposób przygotowania tego klasycznego roztworu alkoholu etylowego, jakim jest połączenie odpowiednich objętości alkoholu etylowego, najczęściej tego stężonego, czyli 96%, z wodą w odpowiednich jednostkach objętościowych. Tu chciałbym podać ten najprostszy przepis, który obejmuje połączenie w jednostkach objętościowych tych dwóch substancji, aby uzyskać stężenie etanolu na poziomie 70%. Zgodnie z wymogami farmakopei polskiej takie właśnie stężenie jest odpowiednie do tego, aby to działanie dezynfekujące odpowiednio wywierać. I tak, gdybyśmy chcieli przygotować na przykład 1 litr takiego roztworu etanolu o stężeniu 70% właśnie, należałoby ze sobą połączyć wodę i etanol w jednostkach objętości i mam tu na myśli ilości, które obejmują 700 ml czystego 96% etanolu oraz pozostała, czyli 300 ml do 1 litra objętość zwykłej wody. Przy czym należy zaznaczyć, że dobrze jest zastosować wodę albo destylowaną lub jeśli takiej nie posiadamy, wodę przygotowaną. Uzyskamy w ten sposób 1 litr alkoholu etylowego o stężeniu 70%, czyli takim najbardziej właściwym do działania dezynfekującego. Jeśli ktoś na przykład chciałby przygotowywać ten sam roztwór, wykorzystując klasyczną wagę i odważając te same ciecze, należałoby połączyć je w sposób nieco inny. Mianowicie można byłoby wówczas użyć, czy też należałoby zastosować odpowiednio 665 gramów czystego etanolu i 335 gramów wody, co oczywiście łącznie dawałoby nam 1 kg czystego, 1 kg rozcieńczonego 70% etanolu. O tym, moi drodzy, należy pamiętać. Chciałem również zaznaczyć, że powszechnie i szeroko mówi się również o dodawaniu różnego rodzaju substancji dodatkowych do tego typu rozcieńczonych roztworów etanolu, aby zmniejszyć ich w pewnym sensie szkodliwe, czy też wysuszające działanie na naszą skórę. Pamiętać należy o jednym. Nasza skóra, moi drodzy, ma tak zwany płaszcz hydrolipidowy, który przede wszystkim zapobiega i chroni nas przed tym, żebyśmy tej wody poprzez jej przeznaskórkową ucieczkę nie tracili. Dlatego też stosowanie bardzo stężonych roztworów etanolu, jak chociażby ten czysty 96%, zdecydowanie zalecany nie jest. Jeśli już ktoś decyduje się na stosowanie roztworów do dezynfekcji o stężeniu 70% właśnie, czyli takich najwłaściwszych, to należy pamiętać o jednym. Po zastosowaniu tego typu roztworów, albo też przy ich bardzo częstym stosowaniu, należy pamiętać o odpowiedniej pielęgnacji naszych dłoni, które w pewnym sensie ulegają nie tyle wysuszeniu, ale ta skóra po prostu się odwadnia poprzez zniszczenie płaszcza hydrolipidowego i tą nadmierną ucieczkę wody tą drogą właśnie.
Chciałem zaznaczyć jedną istotną najbardziej kwestię na samym początku. W warunkach domowych, o jakich tu mówimy, do tego wszystkich Was i wszyscy sami jesteśmy oczywiście zachęcani, żeby się stosować. Stosowanie płynu dezynfekującego czasem, mówiąc wprost, nie ma sensu, dlatego że pierwszą podstawową metodą walki z jakiegokolwiek rodzaju drobnoustrojami, wirusami, zanieczyszczeniami jest oczywiście używanie wody i mydła. W większości przypadków stosowanie tego typu roztworów dezynfekujących ma miejsce tam i powinno mieć miejsce tam, gdzie nie mamy bezpośrednio dostępu ani do bieżącej wody, ani do mydła. Należy o tym pamiętać. Oczywiście stosowanie nadmierne i mycie rąk bardzo, bardzo częste, również w warunkach domowych, także nie jest zalecane, ale oczywiście jeśli ktoś już zdecyduje się na zastosowanie takiego płynu dezynfekującego, to przypominam, że powinno mieć to miejsce w warunkach takich właśnie, gdzie zastosowanie bieżącej wody i mydła bezpośrednio nie jest możliwe. Lub też w warunkach takich, gdzie to narażenie na drobnoustroje i wirusy jest bardzo znaczne, jak też warunki szpitalne, czy też warunki takie, które obejmują jakiegoś rodzaju rozległe, powszechne zakażenia. Moi drodzy, pamiętajmy o tym, że dodając różne inne substancje, można również taki roztwór etanolowy wzbogacić, stosując chociażby też powszechnie znaną wszystkim glicerynę, która oczywiście jako substancja nawilżająca będzie w pewnym sensie nawilżać naszą skórę, czy też zmniejszać ryzyko jej bezpośredniego odwodnienia. Do innych takich substancji klasycznie powszechnie wykorzystywanych, które być może znajdują się w większości domów, jest też wymieniany żel aloesowy. Pamiętać należy o jednym. Dodając taką substancję dodatkową do roztworu etanolowego, musimy wziąć pod uwagę to, żeby ilość czystego etanolu była zawsze taka sama, gdyż tylko wówczas nie będzie to powodowało zmniejszania tego istotnego 70% stężenia, o które nam finalnie w gotowym produkcie rozcieńczonym zależy. Z substancji takich, które powszechnie być może w naszych domach mamy do dyspozycji i możemy również wykorzystać, a które mają doskonałe potwierdzone właściwości i antybakteryjne, i antywirusowe również, są olejki eteryczne. Można oczywiście nasze preparaty i tu już niewielką ilością odmierzaną kroplami takiego rodzaju olejków wspomagać, co będzie powodowało oczywiście dodatkowe właściwości sensoryczne w postaci przyjemnego zapachu, w zależności od rodzaju użytego olejku. Chciałem tu wymienić poza klasycznymi olejkami typu olejek eukaliptusowy czy olejek z drzewa herbacianego, również olejek, który kiedyś powszechnie był w naszych domach stosowany i jest nim olejek kamforowy. On ma również doskonałe właściwości, które wzbogacą taki preparat i będzie on skutecznie działał. Moi drodzy studenci, należy pamiętać o jednym.
Oczywiście dezynfekcja tak, mydło i higiena dłoni przede wszystkim. Poza tym chciałem zwrócić Wam uwagę jeszcze na jedną istotną rzecz przy tejż właśnie okazji, skoro już znajdujemy się w takiej domowej w pewnym sensie rzeczywistości, która izoluje nas od otoczenia i uniemożliwia w pewnym sensie poruszanie się na zewnątrz, to nie zapominajmy przy tym wszystkim o bezpośrednim ruchu, gdyż oczywiście siedzenie w domu jak najbardziej tak jest zalecane i wskazane, ale brak ruchu, nie pamiętajcie o tym, kiedy będziecie oczywiście studiować i pobierać materiały, które dla Was na bieżąco będziemy przygotowywać.